Witajcie na kanale Wiejska Kurka. Jesteśmy teraz przy kurniku i powiemy wam, co u nas słychać przed świętami. Jak widzicie, u nas jest jeszcze dużo śniegu, chociaż są roztopy. Dla kurek to będzie niedobrze, bo będzie błoto. I mamy też trochę zniszczeń, zaraz je wam pokażemy. Mróz zniszczył nam dwie furtki, popękały nawiasy. Niestety czeka nas naprawa. U ozdobnych furtka do silek też jest zepsuta, siatka popękała i niestety trzeba ją naprawiać. Teraz jesteśmy przy kurkach ozdobnych, to wam powiem, co się u nas ostatnio stało. Padł nasz ukochany kogut Kazik oraz kurka Ruzia i jedna kurka od silek. Najprawdopodobniej padły z choroby. Niestety zima i jesień ma złą aurę i musicie dbać o swoje kurki. Wszędzie niestety jest bałagan i trzeba w kurniczkach posprzątać. Reszta kurek czuje się dobrze i mam nadzieję, że doczekają wiosny. U kurek na wybiegu robi się błoto, trzeba posprzątać w kurniku, kurki noszą jajka, gąsior z kaczorem się przyzwyczaiły. U nas na wybiegu. Gąska tutaj patrzy na nas. Trzymają się razem z gąsiorem, jesteśmy zadowoleni. O, dostały też imiona. Gąsior ma na imię Tadeusz, a gąska Balbinka. Zostawcie serduszko w komentarzu, jeśli wam się podobają imiona.
To już koniec tego krótkiego odcinku. Chcemy złożyć Wam jak naj, najserdeczniejsze życzenia z okazji nadchodzących świąt. To na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, pa i pozdrawiam. Oczywiście kolejny odcinek pojawi się po świętach. Wesołych świąt.